No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane lwy. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 12 do 18 maja 2025 roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie, żeby sprawdzić swój ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. No i drogie lwy, pamiętajcie o łapeczkach w górę, pamiętajcie o komentarzach, subskrypcje, udostępnienia są również bardzo, ale to bardzo mile widziane, więc z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. No i nie przedłużam, lecimy z Waszym czytaniem. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach, a co u moich singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. No i zobaczmy jeszcze przekaz z anielskiej wyroczni Złotego Czasu dla Was na przyszły tydzień. Zaufanie. Pięknie. Ufaj, ponieważ anioły są Twoimi przewodnikami. Pięknie. Ok, kochani, talia dopowiadająca jest. W tym tygodniu będzie to talia autorska mojej koleżanki po fachu Agnieszki Nigdy nie wątp. Przepiękna talia. Jeżeli byście byli zainteresowani kupnem, to link do sklepu macie w opisie pod filmem. Zachęcam, kochani, bo talia jest naprawdę nieziemska. Dobra, lwy, lecimy. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? Czwórka kielichów. No właśnie, czegoś tutaj nie będziecie dostrzegać. Czwórka kielichów jest kartą takiego znucenia, niedostrzegania czegoś, co jest na wyciągnięcie ręki, czasami też takiego bujania w obłokach, marzenia o niebieskich migdałach, albo takiej niechęci do czegoś, że coś jest oferowane, nie, ja tego nie chcę, to mi się nie podoba, zostawcie wy mnie wszyscy w świętym spokoju, tak? Czwórka kielichów radzi, żeby się otworzyć na pewne możliwości, żeby dostrzec to, co jest oferowane, żeby skupić się na możliwościach, żeby skupić się czasami na takiej elastyczności i otwartości na to, co nadchodzi, że nie zawsze to jest, że tak powiem, identyczne z naszymi marzeniami, identyczne z naszymi potrzebami, ale czasami góra wie lepiej, tak? Więc zaufajcie swoim przewodnikom, że to, co jest dla Was oferowane tu i teraz, jest tym, co powinniście otrzymać, tym, co poprowadzi Was być może w kierunku spełnienia marzeń, jest być może czymś lepszym niż to, o czym marzycie. Więc tutaj, kochani, jest faktycznie jakiś element zaskoczenia, ale też jest potrzebny taki element otwartości, otwartości na to, co idzie w Waszą stronę. Zobaczmy tą czwórkę kielichów.
No, szóstka buław. Szóstka kielichów. I dziewiątka denarów. Czwórka kielichów, znowu słońce i as mieczy. Wiecie co, kochani, przede wszystkim pokazuje mi się, że możecie nie dostrzegać kogoś, kto jest w waszym zasięgu, kto być może chce wam pomóc, kto chce udzielić wam jakiegoś wsparcia, na kogo możecie liczyć. Może to być potencjalnie ktoś, kto jest wami zainteresowany w kontekście miłosnym, relacyjnym, ale to może też być jakiś bliski przyjaciel czy ktoś z rodziny. Także tutaj warto się rozejrzeć na osoby właśnie ze swojego otoczenia, warto wpuścić kogoś do swojego życia, warto otworzyć się też właśnie na jakąś interakcję z innymi. Być może ignorujecie jakiegoś przyjaciela, kogoś bliskiego, kto być może potrzebuje waszej pomocy, tak? Ale tutaj też wychodzi mi tak jakby była jakaś oferta w waszą stronę, może współpracy, może jakiejś inwestycji, może jakiegoś wyjazdu, którą ignorujecie. Zaufajcie temu, bo to może być naprawdę coś bardzo, bardzo ważnego. Ale też mi się pokazuje, kochani, że nie dostrzegacie siebie w tym wszystkim. Tak mam wrażenie, że ignorujecie siebie albo swoje zdolności, swój potencjał w tym wszystkim, swoje pomysły, swoje inspiracje, że tutaj jest właśnie jakiś pomysł, jakaś inspiracja, która może Wam przynieść być może właśnie jakiś rozwój zawodowy albo jakąś ciekawą inwestycję, ale tak jakby tego nie dostrzegacie. Może oczywiście to być też wpływ innych, tak? Że tutaj wpływ innych jest bardzo silny na Was, ale bardzo czuję, kochani, że tutaj jest jakiś brak właśnie pewności siebie, brak zaufania do siebie i brak zaufania do swojej kreatywności. Warto przyjrzeć się pewnym sprawom, warto właśnie wyciągnąć rękę do tego, co pozornie nie jest do końca takie, jakbyśmy chcieli, bo to może przynieść nam sukces, to może przynieść nam ekspansję i to może przynieść nam nowe możliwości. Co z zewnątrz w takim razie? No właśnie, z zewnątrz jest ósemka buław, czyli na pewno jakaś komunikacja. Spodziewajcie się jakichś wiadomości, jakichś informacji, maili, telefonów, SMS-ów i tak dalej z różnych stron, które będą Was tutaj bombardować. Ale też ósemka buław może mówić o jakimś wyjeździe bądź przyjeździe kogoś, jakiejś podróży na horyzoncie. Zobaczmy tą ósemkę buław, o co tutaj chodzi. Ósemka buław też jest taką kartą mówiącą, że mamy cel, jest działanie, więc tutaj ta droga do celu, mam wrażenie, może być bardzo prosta, bardzo jasna, bardzo klarowna, tylko no być może właśnie w jakiś sposób Wy sobie tutaj utrudniacie życie właśnie poprzez ten brak zaufania. Dziewiątka buław, pustelnik i cesarz. Dziesiątka mieczy, piątka mieczy i królowa denarów. Wiecie co, po pierwsze bardzo mocno mi tutaj przychodzi, że ktoś, z kim długo nie mieliście kontaktu, z kim kontakt był w jakiś sposób zablokowany, może się do Was odezwać właśnie w tym tygodniu. To może być potencjalnie ojciec Waszych dzieci, to może być Wasz własny ojciec, ale też właśnie jakaś ważna osoba, z którą być może coś tu się zakończyło w jakimś konflikcie, W jakiejś takiej trudnej atmosferze i pojawi się szansa właśnie na reaktywację. To może być osoba z Waszego bliskiego otoczenia, to może być ktoś, z kim współpracowaliście, ale tutaj bym powiedziała, że warto otworzyć się na tą komunikację, bo ta osoba może mieć dla Was właśnie jakieś ciekawe wiadomości, ciekawe propozycje, może być Wami zainteresowana, może mieć po prostu też szczere intencje, żeby coś naprawić, żeby coś odbudować, więc nie blokujcie się na to, bo to może być naprawdę coś bardzo, bardzo ważnego. Ale też mi się, kochani, pokazuje, że na waszej drodze może pojawić się jakiś mędrzec, jakaś osoba, która jest coachem, która jest psychologiem, która jest terapeutą, która pracuje z ludźmi. Możecie ją poznać bezpośrednio face to face, ale to może być też ktoś, kogo spotkacie, wiesz, online, to jakiś podcast, YouTube, nie wiem, Instagramy, te i te rzeczy, traficie na czyjąś książkę i to może być ktoś, kto będzie nieść ze sobą bardzo ważne lekcje, bardzo ważne wiadomości, które pomogą Wam odzyskać pewność siebie i pokonać być może jakąś traumę, jakiś konflikt wewnętrzny, dostrzec coś, czego nie widzieliście wcześniej, szczególnie w aspekcie finansowym, szczególnie w aspekcie też relacji, ale być może właśnie też chodzi o tą pewność siebie w budowaniu swojej przyszłości i podjęciu właśnie jakichś odważnych kroków. Więc bądźcie też otwarci na lekcje osób, których potencjalnie nie znacie, którzy dopiero może wkroczą do Waszego życia i miejcie to zaufanie właśnie, że to jest właściwa osoba na właściwym stanowisku i że ona może Was poprowadzić właśnie w kierunku jakiegoś rozwoju, ekspansji, z dala właśnie od jakichś stresów, czarnych myśli, żeby dostrzec coś, czego nie widzieliście wcześniej, właśnie to słońce, siebie, jasność, klarowność, ale też swój własny potencjał. Co w związkach, moje drogie lwy? Koło fortuny, niespodzianki, <laughs> zmiany, ale też, kochani, przede wszystkim różnego rodzaju możliwości. Koło fortuny mówi przede wszystkim o dobrych zmianach, które mogą zajść właśnie w Waszym związku, ale też może mówić właśnie o jakichś podróżach, wyjazdach, przeprowadzkach, które tutaj zaistnieją. Koło fortuny mówi, że to jest odpowiedni czas, odpowiednie miejsce, żeby coś zrobić, z czym zadziałać, zaryzykować też w jakiejś kwestii. Zobaczmy to koło fortuny. Nie, siódemka buław, to nie jest bardzo tutaj wyraźne. Czwórka mieczy. I król buław. Arcykapłan, ósemka kielichów i paź kielichów. Wiecie co, przede wszystkim bardzo mocno mi się pokazuje, że tutaj musicie popracować nad jakąś asertywnością i mówieniem nie temu, co, że tak powiem, Wam się nie podoba w jakiś sposób i co jest w jakiś sposób dla Was krzywdzące. Tutaj musicie odzyskać faktycznie swoją siłę w związku, więc to może być ważny czas na postawienie pewnych granic i odejście od tego, co nie służy. Dla wielu z Was, kochani, jest to czas przerwania jakiegoś takiego milczenia, separacji albo jakiegoś konfliktu, czas przeprosin, ale tak jak mówię, tutaj właśnie jest ten kapłan też, który może mówić, że właśnie to jest świetny czas na coaching, na jakieś prace z terapeutą, czy to indywidualnie, czy to właśnie w związku.
I dobry czas właśnie na wprowadzenie jakichś zmian. Myślę, że takie coś pomoże Wam rozwiązać właśnie jakieś konflikty, zobaczyć coś właśnie z innej perspektywy i rozpocząć właśnie nowy rozdział. Ale też mi się pokazuje, kochani, że w jakimś aspekcie, może właśnie w aspekcie rodziny, nawet to może nie być typowo między Wami, może chodzić o jakieś osoby z zewnątrz, które ingerują w Wasz związek, rodzice, teściowie, przyjaciele, sprawy zawodowe i tak dalej, że jest tu coś, co w jakiś sposób Was blokuje albo powoduje właśnie jakiś taki dystans między Wami. To jest czas zmiany, to jest czas odejścia od pewnych schematów, pewnych działań, które separują Was od siebie. To jest czas przeprosin, uzewnętrznienia też emocjonalnego, czas, w którym będziecie mogli szczerze porozmawiać ze sobą o swoich emocjach, o swoich uczuciach, o tym, czego pragniecie, o tym, czego nie pragniecie, czemu mówicie kategoryczne nie, w którą stronę, że tak powiem, zmierza Wasz związek. No i z głupcem faktycznie szykuje się tutaj szansa na jakiś taki nowy, nowy początek. Single, co u Was? A single mają rycerza mieczy. Ktoś tutaj faktycznie przyjdzie do Was z jakimiś wiadomościami, z jakimiś informacjami. Tak patrzę zawsze na tego rycerza mieczy, jak on tutaj, wiecie, oczko puszcza, więc ktoś może Was ewidentnie podrywać. <laughs> Zobaczmy, będzie to na pewno szybka akcja. Ktoś niespodziewanie może wkroczyć do Waszego życia. Oczywiście rycerz mieczy czasami jest taką kartą mówiącą konfliktową, więc potencjalnie osoba, która wkroczy w Wasze życie, może wywołać jakiś konflikt, jakieś napięcie. Ale to jest dla mnie też często karta, wiecie, kto się czubi, ten się lubi, więc jeżeli macie wokół siebie taką osobę, z którą notorycznie się gdzieś tam sprzeczacie, droczycie i tak dalej, może się okazać, że ta osoba jest Wami zainteresowana. Zobaczmy tego rycerza mieczem. Trójka kielichów, no właśnie. <laughs> Król denarów. Ktoś z trygonu ziemi, byk, panna koziorożec, no i as kielichów. Wisielec, paź denarów i trójka buław. No i karta śmierci. Wiecie co, powiem Wam tak, zdecydowanie ta druga opcja bardzo mi tutaj pasuje, więc jeżeli macie wokół siebie, wśród znajomych, osób, z którymi współpracujecie, właśnie taką osobę, z którą gdzieś tam się droczycie, ale nic z tego nie wychodzi, mam wrażenie, że w tym tygodniu jakieś zawieszenie zostanie przerwane i ktoś może otwarcie powiedzieć: słuchaj, zapraszam Cię na kawę, zapraszam Cię na drinka, pojedźmy gdzieś razem, bo chciałbym Cię gdzieś tam bliżej poznać, bo wygląda na to, że ktoś skrycie może żywić do Was jakieś ważne uczucia, tylko są to uczucia takie potajemne. Może to być też oczywiście kwestia Waszej inicjatywy, żeby wziąć sprawę w swoje ręce i ruszyć naprzód, po prostu z tą odwagą. No ale faktycznie część z Was może kompletnie nie dostrzegać tej osoby, a ta osoba jest faktycznie tutaj na wyciągnięcie ręki, więc może rozpocząć się coś nowego, ciekawego. No ale moi drodzy, tutaj faktycznie też jest informacja, że ktoś, z kim długo nie mieliście kontaktu, czyli potencjalnie ta sytuacja, może się do Was odezwać w tym tygodniu z propozycją spotkania, może ta osoba gdzieś wyjechała i długo, długo nie mieliście ze sobą żadnej styczności i ta osoba może chcieć się pojednać, może chcieć zaproponować właśnie jakiś taki nowy początek, transformację, nigdy nie zapomniała o Was, może dalej właśnie tutaj żywić do Was jakieś wyraźne uczucia, więc to może być czas, że tak powiem, zakończenia właśnie jakichś takich trudności między Wami i być może rozpoczęcia jeszcze raz. Oczywiście, jeżeli tylko tego chcecie.
Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. <laughs> Trójka kielichów, cudownie. Macie przy sobie właśnie wspaniałych przyjaciół, rodzinę, osoby, które naprawdę są dla Was takim ogromnym wsparciem. Trójka kielichów może mówić, że będzie się szykować jakieś świętowanie w tym tygodniu, jakaś impreza, jakieś urodziny, okoliczności, że tak powiem, w których będzie można się spotkać z bliskimi osobami i po prostu pocelebrować wspólnie jakieś takie miłe chwile. Ale trójka kielichów też mówi, bądźcie otwarci na poznawanie nowych osób, bo potencjalnie może się pojawić jakaś taka drużyna wsparcia, osoby, z którymi będziecie mieć dużo wspólnego. Może pojawić się jakaś, nie wiem, jakiś meeting, jakiś warsztat, jakaś grupa, nie wiem, społecznościowa czy coś w tym stylu, w której odnajdziecie właśnie takie swoje bratnie dusze i nawiążecie bardzo fajne przyjaźnie. Zobaczmy tą trójkę kielichów. Trójka buław, paź mieczy. I cesarzowa, super. Piątka denarów, kochankowie i dwójka kielichów. No, także tutaj jest zdecydowanie takie nawiązanie do miłości, więc dla wielu z Was jest to czas, w którym faktycznie ktoś z grona znajomych albo ktoś, kogo już znacie, wyjdzie naprzeciw Was i zaproponuje coś więcej. No ale kochani, faktycznie bardzo mocno też mi się pokazuje reaktywacja relacji z kimś. Ktoś może się odezwać, z kim długo nie mieliście kontaktu albo z kim gdzieś tam był dystans. To może być Wasza mama, tutaj pojawił się tato, więc rodzice bardzo mocno. Z kim były właśnie jakieś braki, z kim były właśnie jakieś takie niedociągnięcia i pojawi się szansa właśnie faktycznie na zbliżenie i jakiś nowy początek. Ale dla wielu z Was w tym pazie mieczy faktycznie może szykować się jakiś wyjazd integracyjny, edukacyjny, może związany właśnie z zawodowymi aspektami, z rozwojem osobistym, gdzie spotkacie ludzi, którzy bardzo mocno Was motywują, którzy Was wesprą właśnie w jakiejś sytuacji, którzy sprawią, że spojrzycie na pewne rzeczy z innej perspektywy i to może być początek naprawdę bardzo pięknych relacji, bardzo pięknych przyjaźni. Więc super. Praca i finanse. Cóż tutaj? Rycerz buław. O, tu będzie ogniście i będzie się działo. Ale rycerz buław, kochani, często jest taką energią, że pojawiam się i znikam. Chcę, nie chcę. <laughs> Rycerz buław mówi o takim słomianym zapale, więc część z Was może mieć taki słomiany zapał wobec czegoś, więc zastanówcie się, czego tak naprawdę chcecie. I jeżeli już raz postanowicie wejść w jakąś drogę, no to może warto by było konsekwentnie się jej trzymać. Rycerz buław mówi też o odważnych krokach i zachęca do odważnych kroków właśnie w tym tygodniu, żeby z czymś zaryzykować, żeby czemuś zaufać, może żeby gdzieś pojechać, coś zrobić, zaryzykować, bo to może być świetny czas właśnie na takie rzeczy. Zobaczmy tego rycerza buław. Siódemka kielichów, ósemka mieczy, no i mag. Kochani, to jest czas odzyskania przede wszystkim pewności siebie. Mam wrażenie, że wielu z Was ma 100 pomysłów na minutę a propos własnych biznesów, inwestycji, podróży, jakichś właśnie spraw finansowych, zawodowych i tak dalej, ale trochę zamknęliście się w tym wszystkim, bo brakuje Wam wiary w siebie, w swoje możliwości, albo czujecie, że macie czegoś za mało, są jakieś braki, taka niepewność. To jest czas, kochani, w którym warto odzyskać taką pewność siebie, bo z magiem macie szansę wykreować naprawdę cuda, o których nie śniliście. Przede wszystkim zaufajcie swojemu sercu. To jest czas budowania stabilizacji i wyjścia poza pewne konflikty, poza pewne takie turbulencje, nawet te wewnętrzne i dostrzeżenia słońca i właśnie tych pomysłów właśnie w swoim życiu. Dla wielu z Was może chodzić o sprawy mieszkaniowe, domowe. Może część z Was chce zacząć budowę domu albo przeprowadzić się w nowe miejsce, a dla wielu z Was może to być czas otwarcia właśnie własnej firmy, współpracy z innymi, albo sięgnięcia po sukces, po jakiś awans, po jakąś podwyżkę, wyjścia z jakąś inicjatywą, nowych pomysłów, zaproponowania czegoś szefowi. Nie bójcie się tego, bo z magiem naprawdę możecie wykreować tutaj różne, różne cuda. To jest też, tak jak powiedziałam, świetny czas właśnie na współpracę, czy to właśnie z przyjaciółmi, czy potencjalnie właśnie z jakimś coachem, z jakimś trenerem, który pozwoli Wam otworzyć swoje serce i ruszyć naprzód w kierunku czegoś, no właśnie, co teraz jest ignorowane, co teraz jest takie trochę zawieszone. No i ten as buław, dokładnie, żeby chwycić tą buławę i ruszyć naprzód. Przede wszystkim, kochani, tutaj trzeba ograniczyć stres, ale też takie właśnie czarne myślenie. Wyjść poza pewne ograniczenia też w głowie, w których kręcimy się w kółko i w kółko i w kółko. Macie możliwości. Mag mówi, że naprawdę dysponujecie szerokim potencjałem, żeby sięgnąć po coś, żeby coś osiągnąć, żeby coś zdobyć, żeby spełnić swoje marzenia, więc czas uwierzyć w siebie. Rada, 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 Królowa Pentakli. Pozwól się sobą zaopiekować. Pozwól, żeby inni też się tobą zaopiekowali. To jest świetny czas, żeby zwrócić uwagę na sprawy finansowe, ale również na swoje ciało, swoje zdrowie, dietę, jak dbasz właśnie o tą przestrzeń tutaj energetyczną. No właśnie, trójka mieczy. Może tutaj warto zadbać o swoje serce, ale też, kochani, zadbać właśnie bardziej właśnie o tą swoją cielesność, tak? Zaopiekować się sobą, zaakceptować siebie, ukochać siebie. Zobaczmy tą Królową Pentakli. Królowa Buław. Słońce. Dziewiątka kielichów. Wiecie co? Czas po prostu być szczęśliwym. Idźcie na słońce, poddychajcie świeżym powietrzem, kupcie sobie coś ładnego, zapiszcie się na siłownię albo poruszajcie się, weźcie rower i pojedźcie gdzieś sobie do lasu. Zjedzcie coś dobrego, kupcie sobie pyszne ciastko i dobrą kawę. Zadbajcie o tą swoją przestrzeń osobistą, zadbajcie o swój komfort i zakończcie to, co Wam nie służy. Wyruszcie w świat, jeżeli myślicie o jakiejś podróży, jedźcie, kochani, jedźcie, czemu nie? Także to jest czas faktycznie zadbania o siebie, o swoje potrzeby i czas, żeby po prostu spełniać swoje marzenia. Okej, moje drogie lwy, to co? Na koniec pytania i odpowiedzi, więc jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi na te pytania. 1, 2, no i 3. Okej, to co? Sprawdzamy. Odpowiedź numer 1 brzmi: wypatruj znaku. Odpowiedź numer 2, zaufanie. Po raz drugi zaufanie. I numer 3, klarowna komunikacja. Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego, udanego tygodnia. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki, pa pa!